Dziękuję organizatorom za zaproszenie. Proszę Państwa, no właśnie, mamy się ograniczać do głównych tez wystąpień, co jest naprawdę ciężkie, o czym pokazał nam przykład szanownego przedmówcy. Proszę Państwa, i też taka kwestia, która no, jest problemem wszystkich chyba prelegentów, że kiedy nasz panel był planowany, jeszcze o czym szanowny przewodniczący wspomniał, tego, co się stało na Ukrainie, jeszcze nie było. Także no, kiedy ja swój temat wymyślałem pod kątem dzisiejszego wystąpienia, to również patrzyłem na to z innej perspektywy. A proszę Państwa, kwestia imponderabiliów, czyli tych kwestii najważniejszych, no, w warunkach ukraińskich jest bardzo istotna, o czym pokazują, ukazują to doniesienia nawet ostatnich godzin. Dosłownie w przerwie przeczytałem informację, że w Radzie Najwyższej Ukrainy został złożony projekt ustawy o delegalizacji ukraińskiego Kościoła Prawosławnego w jedności z Patriarchatem Moskiewskim. Czyli to też pokazuje, że o czym no, nie ulega wątpliwości, wszyscy wiedzieliśmy, że Kościół prawosławny jest narzędziem polityki Moskwy w stosunku do Ukrainy i takim narzędziem był od zawsze. Od zawsze był narzędziem umacniania pozycji, umacniania władzy rosyjskiej na terenie Ukrainy i tak było w kontekście i likwidacji prób autokefalii sto lat temu ukraińskiego prawosławia i tak było, kiedy walczono po zakończeniu drugiej wojny światowej z grekokatolicyzmem na y, ówczesnych, na dzisiejszych kresach zachodnich Ukrainy. Czyli no, za pośrednictwem patriarchatu moskiewskiego zwalczano te wszystkie mm, ośrodki separatystyczne, inaczej myślące od tej y, drogi, którą Moskwa y, lansowała. Proszę Państwa, no właśnie, kil, kilka tez. No, na pewno trzeba zwrócić uwagę na fakt, że w warunkach ukraińskich religia i kościoły oraz organizacje religijne należą do tych instytucji, które cieszą się na przestrzeni ostatnich trzech dekad niesłabnącym zaufaniem społecznym. I proszę Państwa, to, co z siłami zbrojnymi łączy kwestie związane z aspektem religijnym, to to, że również armia cieszy się takim potężnym zaufaniem, niesłabnącym i tylko możemy się domyśleć, ja nie znam najnowszych badań z przeciągu ostatniego miesiąca, ale że ta tendencja i w jednym, i w drugim przypadku będzie rosnąca. Proszę Państwa, w marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku amerykański Instytut Gallupa zanotował, że Ukraińcy mają najniższy na świecie poziom zaufania wobec władzy, gdyż takim zaufaniem obdarzało rząd prezydenta i Radę Najwyższą, proszę Państwa, dziewięć procent respondentów. Warto dodać, że średnia światowa w tym czasie to było pięćdziesiąt sześć procent respondentów, a dla obszaru postradzieckiego samego czterdzieści osiem procent. Proszę Państwa, i to praktycznie na przestrzeni tych trzydziestu lat tylko w okresie przełomów, czyli rewolucji pomarańczowej, rewolucji godności, to poparcie dla przede wszystkim następujących, zastępujących na szczytach władzy elity, no, rosło. Ale właśnie przyczyną tej niechęci, braku zaufania w stosunku do władzy jest no, te patologie życia politycznego i ekonomicznego, z którymi my na Ukrainie permanentnie mamy do czynienia, czyli przede wszystkim oligarchizację i korupcję. Proszę Państwa, na przestrzeni tych ponad już trzydziestu lat, no my możemy powiedzieć, że nastąpiła diametralna zmiana, jeżeli chodzi o podejście do kwestii obecności wartości religijnych w przekazie i ich związków z aspektem bezpieczeństwa. Na początku, w latach dziewięćdziesiątych w ogóle problemem się nie zajmowano, a jeżeli już, to zwracano uwagę na to, że wprowadzenie być może, być może duchownym, kościołom, związkom wyznaniowym oraz siłom zbrojnym chodzi o to samo. Tak? Chodzi o lepszego człowieka, lepsze państwo. Ale no po co mamy się w to bawić, skoro jesteśmy państwem wielowyznaniowym, a w takim państwie bardzo łatwo o konflikty religijne, które by mogły zdestabilizować również sytuację wewnętrzną w siłach zbrojnych Ukrainy. Dlatego też problemem zajmowano się tylko w ramach konferencji naukowych, spotkań badaczy, ekspertów, natomiast nie przekładano tego na rzeczywistość.
Pojawiały się ciekawe wypowiedzi, na przykład ja mam tutaj wynotowaną wypowiedź grekokatolickiego ordynariusza Sokalskiego Michaiła Kołtuna, który mówił, że Kościół modli się o pokój, a armia jest gwarantem te, tego pokoju. Pokój nie tylko leży w sile zbroi, ale w wierze, w sercu, sumieniu, duchowości. Nawet wojna musi być humanitarna. Pojawiały się również wyniki badań socjologicznych, między innymi prowadzonych przez Kijowski Wojskowy Instytut Humanistyczny, bardzo ciekawych, również z dzisiejszej perspektywy. Proszę Państwa, tylko sześćdziesiąt cztery procent żołnierzy Sił Zbrojnych Ukrainy deklarowało wzięcie udziału w działaniach wojennych w sytuacji, kiedy po stronie przeciwnika znajdują się osoby wierzące, co oznacza, że co trzeci z żołnierzy służby czynnej odmówiłby w takiej sytuacji obrony ojczyzny, zaś co piąty respondent zadeklarował, że nie wykonałby rozkazu dowódcy, kiedy byłby on sprzeczny z jego przekonaniami religijnymi. Ponadto trzydzieści sześć procent wierzących spośród żołnierzy uważało, że wiara ma dla nich większe znaczenie niż obrona ojczyzny. Czyli proszę Państwa, jeżeli my te kwestie będziemy się starali oddzielać, no to pojawi się nam problem dla stabilności, dla jedności i siły armii, tak? Dlatego też, proszę Państwa, zaczęli sobie zdawać z problemu, z, z jego znaczenia również elity władzy. I proszę Państwa, pojawiły się pierwsze regulacje na poziomie jednostek, poszczególnych jednostek sił zbrojnych oraz poszczególnych organizacji religijnych dotyczących współdziałania na poziomie garnizonów, na poziomie lokalnych diecezji. Proszę Państwa, dopiero w drugiej połowie lat dwutysięcznych próbowano kwestię tę uregulować w sposób, w sposób systemowy, przyjmując regulacje rangi rozporządzeń na poziomie ogólnokrajowym. Proszę Państwa, również pozytywne doświadczenia w zakresie współdziałania duchownych, duchowieństwa wraz z siłami zbrojnymi, z żołnierzami, z oficerami, z dowódcami przyniosły, przyniosło udział w misjach pokojowych w Jugosławii i w Iraku, gdzie wraz z żołnierzami ukraińskimi tacy duchowni, tacy duchowni się pojawili. Proszę Państwa, nie trudno się domyśleć, że w aspekcie ewolucji instytucji duchowie-, duszpasterstwa wojskowego duże znaczenie miały wydarzenia dwa tysiące czternastego roku i późniejsze, czyli rozpoczęcie wojny w Donbasie. I tutaj, proszę Państwa, praktycznie możemy powiedzieć, że i rynek księgarski w Ukrainie oraz również media społecznościowe zostały, no, <laughs> możemy tak powiedzieć, w pewien sposób zalane doniesieniami pozytywnej roli związanej z obecnością duchownych, tak, że oni wspierają, ale również w czasie próby potrafią nawet, nawet chociaż no właśnie nie jest to zgodne z, oczywiście z pewnymi normami, przejąć dowództwo nad jednostkami. Takie, ta, takie, takie przykłady, takie przykłady pojawiały się. Yy, oczywiście bez szczegółów, tak, bo respondenci zdawali sobie sprawy yy, z zagadnienia. Yy, mamy wiele przykładów takich osób, które yy, no właśnie odegrały dużą rolę w umacnianiu woli walki i w miłości do ojczyzny wśród żołnierzy walczących na froncie. Ja ze względów czasowych, chociaż może w wersji drukowanej się takie, takie przykłady pojawią. Proszę Państwa, no i właśnie, i tę, tę ewolucję kończą wydarzenia ostatnich miesięcy, kiedy, proszę Państwa, Rada Najwyższa Ukrainy przyjęła ustawę dotyczącą służby wojskowego kapelaństwa, co jest zjawiskiem, no ja nie znam analogicznej ustawy dotyczącej stricte tylko takiego wyjątku w działalności organizacji religijnych gdzie indziej. Proszę Państwa, no to był trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No któż by przypuszczał, że dojdzie to, do czego dojdzie, zgodnie z zapisami ustawy. Ustawa wchodzi w życie z dniem pierwszego lipca bieżącego roku. Także no, te, te vacatio legis trochę zbiegło się z dzisiejszymi wydarzeniami na Ukrainie. Proszę Państwa, no na pewno cieszy to, że zdano sobie sprawę z tego, że dzięki również wartościom religijnym można wzmacniać siłę państwa oraz poczucie patriotyzmu. I cieszy to, że no właśnie tę, to zagadnienie, z tego zagadnienia zdają sobie sprawę również Ukraińcy poprzez tego typu działania.
w zakresie funkcjonowania struktur kapelaństwa wojskowego, duszpasterstwa wojskowego w siłach zbrojnych. Na zakończenie tylko powiem, że przed kilkoma miesiącami dane Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy mówiły o bodajże dziewięćdziesięciu etatowych duszpasterzach, czyli takich, którzy mają podpisane umowy o pracę z poszczególnymi jednostkami sił zbrojnych. pięćdziesiąt dziewięć etatów zajmowało, zajmowali duchowni Kościoła Prawosławnego Ukrainy. Około dwudziestu etatów zajmowali przedstawiciele Ukraińskiego Kościoła Grekokatolickiego. Proszę Państwa, kilka wspólnot prawo, protestanckich, natomiast był jeden, jedyny duchowny Patriarchatu Moskiewskiego, co jest znamienne, a tutaj no, tajemnica Poliszynela, prawda, że mamy do czynienia bądź co bądź z formalnie de, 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 de jure i de facto największą wspólnotą religijną w tymże państwie. Serdecznie dziękuję za uwagę.